I co, był jeden? Jestem rozczarowany.
Czemu nie zabijasz cywili?
Po co?
Nikt cię tu nie zapraszał, okej?
Dobra, masz.
Masz iść tam. No nie ma!
Opie, masz pistolet w łapie, czemu ty go nie strzelisz?
Co to było?
Nie, dobra, nieważne.
Aha, <laughs> nice. <laughs> Co się mu stało?
Oj, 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 widzisz to? To taktycznie.
O, fuck!
Nie!
<laughs>
Udało się.
Udało się!
Obawiam się, że trochę za późno. Robisz wrażenie.
Dobra, wybierz sobie, chcesz pierwszy teraz?
Robisz wrażenie!
Dobra, i później zrobię ten. Tego 400 punktów.
O kurwa!
Padłeś? <laughs>
Nie, o, złapałem się! Jezu! To jest chyba ten. O kurwa! Kurwa. A, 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 a.
Co? Ci?
O dobra, dobra. Pamiętaj, że... Nie, kurwa!
Okej. Chyba to jest po prostu faktycznie. Okej, przepłynąłbyś się, a nie.
Co się stało, twój stary?
Ej, co się z nią stało? <laughs> Cię ucięło.
Nie! Kurwa.
Ej! Zgliczowało mnie, ej! A, a, a!
Nice.
No to wygląda im
Dobra, dobra! Dobra, jest. Czekaj, gdzie ty jesteś?
ci powiedział.
Tutaj.
Ale go wygięło śmiesznie.
Moją starą.
Bo to się tak jakby ten zatrzymuje, jakby.
A to poczekaj.
W sensie to nie jedziesz do końca. A gdzie gdzieś tam jest? Czekaj, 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 czekaj.
To sobie pójść, tak?
Nie, no. Nie, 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 nie.
Tak.
Było siłownia time. Wtedy chyba będzie.
Siłownia tam, imagine na siłownię chodzić dzień.
Chyba 93, zobaczymy. Nie wiem, zasłania mnie.
53. Co ty?
Strzelba tam była.
Wiem.
Ale mu przywaliłem pałą.
Wiem.
Przywaliłeś pałą.
Dobra.
Nie no.
W sensie, ja mam przeszedniętą fabułę.
Przeszedniętą!
Przeszedniętą!
Ale jaka Italia, w sensie?
Kurwa, Francja. Znaczy ja pierdolę!
Co? Ja go skoczył śmiesznie. Ja pierdolę.
O nie! No i widzisz, mama, przez ciebie tira utopiłem. No patrz.
Ty! No.
El Primo z życiem.
A!